Katastrofy kolejowe zdarzają się rzadko, ale kiedy już dochodzi do tragedii, jej przyczyny często sięgają znacznie głębiej niż zwykły błąd ludzki. Dziś opowiem Wam o jednej z najtragiczniejszych katastrof w historii Hiszpanii. O tym, jak jeden moment nieuwagi oraz szereg wcześniejszych decyzji sprzed lat doprowadziły do śmierci siedemdziesięciu dziewięciu osób i o tym, co działo się później. dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące trzynastego roku na zawsze zapisał się jako jeden z najczarniejszych dni hiszpańskiej kolei. Była to środa, jednak wiele osób zmierzało już na dłuższy weekend do Santiago de Compostela w związku ze zbliżającym się Dniem Świętego Jakuba, patrona Hiszpanii. Pociąg Alvia o numerze zero cztery sto pięćdziesiąt jeden wyruszył punktualnie o godzinie piętnastej zero zero ze stacji Madryt-Chamartín w kierunku Galicji. Na odcinku Madryt-Ourense pociąg był zestawiony z dwóch jednostek Talgo S siedemset trzydzieści, popularnie zwanej Frankenstein. Pojazdy S siedemset trzydzieści to pociągi służące do obsługi kolei dużych prędkości, mogące poruszać się z prędkościami do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zasilane są zarówno prądem zmiennym o napięciu dwudziestu pięciu kilowoltów, jak i prądem stałym o napięciu trzech kilowoltów. Mają też możliwość obsługi linii niezelektryfikowanych. Są wyposażone w generatory diesla. To właśnie dzięki tym właściwościom zyskały przydomek Frankenstein. Dodatkowo pojazdy S siedemset trzydzieści są wyposażone w system zmiany rozstawu kół i dzięki temu idealnie nadają się do poruszania po hiszpańskiej infrastrukturze, która wykorzystuje dwa rozstawy szyn, to jest standardowy tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów oraz iberyjski tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem milimetrów. Infrastruktura kolejowa w Hiszpanii obejmuje nie tylko różne szerokości torów, do tego dochodzą różne rodzaje zasilania oraz różne systemy sterowania ruchem kolejowym. W tym przypadku, jak się później okaże, będzie to miało istotne znaczenie. Pociąg Alvia zero cztery sto pięćdziesiąt jeden dojechał o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt jeden do stacji Ourense. Jednostki zostały rozłączone. Pierwsza odjechała do stacji Pontevedra, druga, którą przejął maszynista Francisco José Garzón Amo, ruszyła do stacji Ferrol o godzinie dwudziestej zero jeden. Po drodze miała zatrzymać się w Santi-, w Santiago de Compostela o godzinie dwudziestej czterdzieści jeden. Każda z jednostek Talgo S siedemset trzydzieści składa się łącznie z trzynastu elementów. W jej skład wchodzą dwie jednostki pociągowe, dwa wagony techniczne, osiem wagonów pasażerskich oraz jeden restauracyjny. Łącznie na pokładzie pociągu znajdują się dwieście sześćdziesiąt cztery miejsca, w tym czterdzieści osiem miejsc dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się, tak zwane P R M.
Maszynista Francisco Garzón posiadał wieloletnie doświadczenie na tym stanowisku. W Renfe był zatrudniony od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, jednak przez większość kariery zawodowej jeździł jako maszynista pociągów lokalnych. Aczkolwiek już od kilku lat był maszynistą pociągów K D P. Do tej pory na linii Ourense-Ferrol jeździł wielokrotnie. Jednak podczas tego kursu coś poszło inaczej. Maszynista w pewnym momencie odebrał połączenie telefoniczne od kierownika pociągu. Zgodnie z ustaleniami komisji badającej wypadek, rozmowa trwała sto sekund. W tym czasie pociąg pokonał dystans sześciu tysięcy metrów, w tym dwa tunele oraz most. Wchodząc w łuk A Grandeira, zlokalizowany w dzielnicy Angrois, około pięciu kilometrów od stacji Santiago, pociąg poruszał się z prędkością stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W tym momencie maszynista zorientował się, że jest już za późno na jakąkolwiek skuteczną reakcję. Mimo wdrożenia hamowania nagłego, pociąg z prędkością stu siedemdziesięciu jeden kilometrów na godzinę wykoleił się, uderzył w betonową ścianę, a część wagonów stanęła w płomieniach. Z relacji świadków mieszkających w pobliżu, którzy niemal natychmiast rzucili się na ratunek, wyłania się przerażający obraz. W pierwszej chwili był to ogromny huk uderzenia. W roztrzaskanych wagonach odnajdywano wielu ciężko rannych oraz zmarłych. Na miejscu zginęło siedemdziesiąt dziewięć osób, a sto czterdzieści pięć odniosło obrażenia. W Hiszpanii organem odpowiedzialnym za prowadzenie postępowań ustalających przyczyny wypadków kolejowych jest C I A F, czyli Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios. W swoim raporcie datowanym na maj dwa tysiące czternastego roku komisja ustaliła, że bezpośrednią przyczyną wypadku było znaczne przekroczenie prędkości w zakręcie A Grandeira w kilometrze osiemdziesiątym piątym linii kolejowej zero osiemdziesiąt dwa. Przekroczenie prędkości o blisko siedemdziesiąt kilometrów na godzinę skutkowało wykolejeniem składu, gdyż pociąg w momencie wykolejenia miał prędkość stu siedemdziesięciu jeden kilometrów na godzinę. Jako przyczynę dodatkową C I A F wskazała rozkojarzenie maszynisty. Było ono spowodowane wskutek prowadzenia rozmowy telefonicznej, przez co nie obserwował należycie szlaku i nie rozpoczął odpowiednio wcześnie hamowania do prędkości dopuszczalnej. Ale czy rzeczywiście była to jedyna przyczyna? Jak wykażą dalsze dochodzenia, wpływ na to zdarzenie będzie miał jeszcze szereg innych czynników. Aby lepiej zrozumieć, dlaczego doszło do katastrofy, warto przyjrzeć się systemom sterowania ruchem kolejowym. W Hiszpanii na sieci K D P w podsystemie sterowania stosuje się rozwiązania krajowe, jak i europejskie. Rozwiązaniem krajowym jest system A S F A, Anuncio de Señales y Frenado Automático lub wersja zmodyfikowana A S F A Digital. Natomiast rozwiązaniem europejskim jest R T M S, a mówiąc w skrócie E T C S, czyli Europejski System Sterowania Pociągiem.
Akurat na tym pechowym odcinku zainstalowane były dwa systemy, to jest A S F A Digital oraz E T C S poziomu pierwszego. Aby systemy sterowania ruchem kolejowym mogły działać prawidłowo i w ogóle były skuteczne, również pojazdy kolejowe muszą być wyposażone w odpowiednie urządzenia pokładowe. I tak Talgo siedemset trzydzieści jest wyposażony w urządzenia A S F A Digital oraz E T C S. Jeżeli chodzi o różnice między tymi systemami, to są one znaczące, ale do najważniejszych można zaliczyć po pierwsze, A S F A Digital działa jako system wspomagający maszynistę i nie narzuca automatycznego prowadzenia pociągu, jedynie interweniuje w przypadku nieprawidłowej reakcji maszynisty. E T C S poziomu pierwszego aktywnie kontroluje prędkość pociągu i może wymusić hamowanie, jeśli maszynista nie dostosuje prędkości. A S F A Digital wyświetla informacje o ograniczeniach prędkości oraz stanie semaforów, ale nie daje pełnych informacji o profilu trasy. Natomiast E T C S prezentuje maszyniście dokładne profile prędkości i dystanse hamowania, co zwiększa bezpieczeństwo i płynność jazdy. A S F A Digital jest używana głównie na liniach konwencjonalnych, natomiast E T C S jest stosowany na liniach międzynarodowych i liniach dużych prędkości. A S F A Digital jest systemem specyficznym dla Hiszpanii i nie zapewnia interoperacyjności, natomiast E T C S jako element R T M S standardu europejskiego jest systemem interoperacyjnym umożliwiającym jego stosowanie na obszarze całej Unii Europejskiej. Stosowany system sterowania ruchem kolejowym determinuje między innymi maksymalną dopuszczalną prędkość pociągu. I tak Talgo S siedemset trzydzieści został dopuszczony na torze standardowym tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów wyposażonym w R T M S do prędkości dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę, na torze iberyjskim tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem z R T M S prędkość maksymalna wynosi dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, na obu szerokościach torów, ale wyposażonych wyłącznie w system A S F A, prędkość maksymalna wynosi dwieście kilometrów na godzinę, natomiast gdy pociąg jest zasilany z silnika diesla i jednocześnie za prowadzenie ruchu odpowiada system A S F A, prędkość maksymalna wynosi sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W miejscu, w którym doszło do katastrofy, jest tor iberyjski wyposażony zarówno w E T C S, jak i system A S F A Digital. Jednak jakiś czas przed wypadkiem system E T C S na tej linii został wyłączony, ponieważ maszyniści zgłaszali błędy systemu, które powodowały między innymi ograniczenia prędkości i opóźnienia pociągów. Po zakończeniu przez C I A F w maju dwa tysiące czternastego roku dochodzenia i ustaleniu przyczyn katastrofy do akcji wkroczyły organy państwa w postaci prokuratury i sądów. Prokuratura prowadziła śledztwo przez osiem lat, w tym czasie zebrała obszerny materiał dowodowy, przesłuchała świadków i ostatecznie zarzuty postawiła maszyniście Francisco Garzonowi. Zarzucono mu osiemdziesiąt razy nieumyślne spowodowanie śmierci. Czasami mówi się o siedemdziesięciu dziewięciu osobach, gdyż jedna osoba zmarła w szpitalu po trzech miesiącach od wypadku.
Drugi zarzut dotyczył spowodowania sto czterdzieści pięć razy uszczerbku na zdrowiu. Jednak w tak zwanym międzyczasie, bo w dwa tysiące piętnastym roku, do gry weszły organy Unii Europejskiej. Komisja Europejska, mając na uwadze wątpliwości co do bezstronności postępowania C I A F, zleciła Europejskiej Agencji Kolejowej jego zweryfikowanie. I tu okazało się, że Hiszpania jako państwo może mieć bardzo poważny problem. Głównym zarzutem Europejskiej Agencji Kolejowej był brak niezależności C I A F. Artykuł dwudziesty pierwszy obowiązującej wówczas dyrektywy dwa tysiące cztery na czterdzieści dziewięć w sprawie bezpieczeństwa kolei wspólnotowych wymagał, aby ten organ był niezależny pod względem organizacyjnym, prawnym i decyzyjnym od zarządców infrastruktury, przewoźników oraz od wszystkich stron, których interesy mogłyby być sprzeczne z zadaniami powierzonymi organowi dochodzeniowemu. E R A ustaliła między innymi, że w pracach C I A F brali udział przedstawiciele zarządcy infrastruktury, czyli Adif, przewoźnika kolejowego, czyli RENFE oraz podmiotu publicznego Ineco, którego interesy mogłyby być sprzeczne, z, gdyż brała udział w projektowaniu i dopuszczaniu do eksploatacji infrastruktury kolejowej. Ponadto E R A zarzuciła, że C I A F skupiła się jedynie na czynniku ludzkim, to jest błędzie maszynisty. Nie odniesiono się do przyczyn tego błędu i zarzuciła także brak odniesienia się do kwestii zaprojektowania linii kolejowej, w tym do braku wykonania poprawnej oceny ryzyka. W tym miejscu E R A zwróciła uwagę, że promień łuku wynosił czterysta dwa metry, a przed wejściem w łuk maszynista musiał samodzielnie rozpocząć hamowanie, bez wsparcia jakichkolwiek systemów, gdyż E T C S został wyłączony. Po wniesieniu aktu oskarżenia przeciwko maszyniście, jednym z ekspertów zeznających przed sądem był szef działu bezpieczeństwa agencji Christopher Carr. Wytłumaczył on sądowi zasady prowadzenia oceny i wyceny ryzyka w transporcie kolejowym oraz zakres odpowiedzialności na styku przewoźnik, zarządca infrastruktury. Choć pierwotnie prokuratura hiszpańska nie postawiła żadnych zarzutów jakiemukolwiek przedstawicielowi Adif, to zeznania Christophera Carra rzuciły na sprawę nowe światło. Mówiąc wprost, Carr zeznał, że zarówno Adif, jak i RENFE powinny były wdrożyć środki kontroli ryzyka, które zapobiegłyby katastrofie. Dodatkowo Carr stwierdził, że ryzyko nie może obciążać wyłącznie maszynisty, powinno stosować się zabezpieczenia niezależne od czynnika ludzkiego. Wskutek jego zeznań i dogłębnego wyjaśnienia sądowi meandrów europejskiego prawa kolejowego, na ławie oskarżonych zasiadł również Andres Cortabitarte, były szef bezpieczeństwa kolejowego w Adif. Jak się okazało, jego decyzje związane z wyłączeniem E T C S, a nawet wcześniejsze związane z dopuszczeniem do eksploatacji linii kolejowej, nie zostały poparte należytą oceną ryzyka. W związku z tym jemu również postawiono analogiczne siedemdziesiąt dziewięć zarzutów spowodowania śmierci oraz sto czterdzieści pięć zarzutów spowodowania uszczerbku na zdrowiu.
Ostatecznie w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jedenaście lat po katastrofie, zapadły wyroki skazujące. Maszynista Francisco Garzón oraz ówczesny dyrektor Andrés Cortabitarte zostali skazani na dwa i pół roku więzienia za siedemdziesiąt dziewięć przestępstw związanych z nieumyślnym spowodowaniem śmierci oraz sto czterdzieści trzy przestępstwa spowodowania uszczerbku na zdrowiu w wyniku rażącego zaniedbania. W wyroku stwierdzono, że przyczynami wykolejenia były z jednej strony brak środków bezpieczeństwa, które mogłyby zmniejszyć ryzyko całkowitego polegania na maszynistach, a z drugiej strony nieuwaga Garzona, która uniemożliwia mu odpowiednio wczesne zahamowanie przed ostrym zakrętem Agrandeira. Jednocześnie sąd orzekł o obowiązku zapłaty odszkodowania na rzecz ofiar, którego kwota przekraczała bagatela dwadzieścia pięć milionów euro. Sąd uznał Cortabitarte i Garzona za jednakowo odpowiedzialnych tej tragedii. Obaj naruszyli obowiązek zachowania ostrożności, jaki wynikał z ich stanowisk, i zostali pozbawieni prawa do wykonywania zawodu na okres czterech i pół roku. Maszynista nie zachował, tu cytując sąd, najbardziej podstawowych środków ostrożności, poświęcając sto sekund na rozmowę telefoniczną, która nie była pilna. Ignorował przy tym informacje zawarte w dokumentacji pociągu oraz sygnały dźwiękowe systemu A S F A. Natomiast Cortabitarte zatwierdził bezpieczeństwo linii kolejowej i dopuścił ją do eksploatacji w dwa tysiące jedenastym roku, mimo że wstępna analiza ryzyka przeprowadzona przez firmę odpowiedzialną za projekt wykazała zagrożenie wykolejeniem właśnie w Angrois. Skazanie dyrektora Adif uzasadniono również zmianami, jakie po katastrofie w Santiago wprowadzono w innych częściach Hiszpanii, gdzie występowały podobne gwałtowne zmiany prędkości. Zidentyfikowano ponad trzysta takich miejsc. Sędzia zauważyła, że wcześniej nie brano pod uwagę, że ryzyko nadmiernej prędkości generuje człowiek, który może popełnić błąd, i podkreśliła, że istniały sposoby na zminimalizowanie zagrożenia wykolejeniem, ale nie zostały one zastosowane przed katastrofą, która pochłonęła siedemdziesiąt dziewięć ofiar. Pomimo wyroku skazującego, rodziny ofiar podejmują dalszą walkę. Zależy im, aby Hiszpania została zmuszona do ponownego przeprowadzenia dochodzenia przez rzeczywiście niezależną komisję C I A F. W tym celu została wniesiona skarga do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, który niedawno przyjął sprawę do rozpatrzenia. Do tej pory hiszpańskie sądy odmówiły wznowienia postępowania, dlatego ostatnią deską ratunku dla pokrzywdzonych i ich rodzin może być właśnie Trybunał. Jednak dla Andresa Cortabitarte sprawa może zakończyć się jeszcze inaczej. Otóż prokuratura wniosła apelację, w której domaga się jego uniewinnienia. Argumentuje to tym, że obowiązujące wówczas przepisy były niejasne i nie można nikomu, z wyjątkiem maszynisty, jednoznacznie przypisać odpowiedzialności. Choć rzeczywiście z punktu widzenia technicznego linia kolejowa Ourense-Santiago miała istotne braki w zakresie bezpieczeństwa. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży przez kulisy jednej z największych katastrof kolejowych dwudziestego pierwszego wieku.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, kliknij subskrybuj i podziel się nim z innymi. Zostaw swoją opinię, to pomoże mi tworzyć dla Was jeszcze lepsze treści.